I sobie pali gumę. Ła, by mi wyjechał. Teraz wam pokażę, jak gdy sprzęgło się ślizga. Rozciągniemy pancerz za daleko, bo tutaj nie chce mi się tego regulować. Tyle chyba wystarczy. Zobaczymy yy, i się przejedziemy. O, słyszycie? Podciągniemy to jeszcze bardziej, żeby lepiej było to widać i żebyście zrozumieli, o co chodzi. O, teraz będzie idealnie. O. Widzicie? Czwarty bieg. On powinien mieć takie obroty. I gdy zbliża się do mocy maksymalnej, zaczyna się fest, fest ślizgać. Tak normalnie powinien jechać. A on sobie te obroty podnosi. Czyli sprzęgło się ślizga. Jest po prostu zbyt mały skok tutaj i zaczyna padać głośno. Widzicie, on powinien normalnie tak jechać. Ale gdy moc mu się zbliża, ma coś takiego właśnie. Wiecie, tam jedna okładzina dużo nie kosztuje, ale wam pokażę to na filmiku, nie? No tutaj nie zjedziemy. Lusterka mi się poprzewracały od wibracji.